Szanowni Państwo, dzień dobry, witam serdecznie na konferencji poświęconej wynikom drugiego etapu rządowego programu Funduszu Inwestycji Strategicznych Polski Ład. O zabranie głosu poproszę pana posła na Sejm RP, wiceprzewodniczącego Sejmowej Komisji Zdrowia oraz gospodarza konferencji pana posła Czesława Hoca.
Dzień dobry, witam serdecznie. Proszę Państwa, mogę powiedzieć, jeden obraz jest wart tysiąca słów. Rzeczywiście, tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco, a tam, gdzie jest kretowisko, będzie nasz wielopoziomowy kołobrzeski parking, a więc przy kwestii rozwoju, przyszłości, takiej pokoleniowej przyszłości i jedność i integracja, zgoda buduje. Także jeszcze raz powtarzam, że stoimy tutaj razem, zjednoczeni wokół wspólnej sprawy, która jest naszą przyszłością i naszym rozwojem pięknego miasta Kołobrzeg, pięknego, największego uzdrowiska w Kołobrzegu. Przy mnie jest pani zastępca prezydenta, pani Ewa Pełechata, zastępca prezydenta Kołobrzegu, jednocześnie jest radny Sejmiku Zachodniopomorskiego Henryk Carewicz, jest z nami szef klubu radnych Prawa i Sprawiedliwości Rady Miasta Maciej Bejnarowicz, jest również radny Rady Miasta Prawa i Sprawiedliwości Bieńkowski Bartosz. No i jesteśmy tutaj wszyscy razem zgodni, dlatego że garaż czy tam parking, nowoczesny parking, wielopoziomowy, nie ma barw politycznych. Rzeczywiście myślimy o przyszłości, myślimy o rozwoju miasta Kołobrzeg i ja ze swojej strony dziękuję samorządowi za współpracę, dziękuję również za dobry wniosek złożony w czasie, profesjonalnie przygotowany i rzeczywiście idziemy naprzód, idziemy do przodu. Tutaj myślę, że będzie wkrótce miejsce, w którym będziemy szli szlakami turystycznymi zielonymi, czy do Urzędu Miasta, czy do katedry, czy do muzeum, czy nad rzekę Parsętę piękną, czy w wszystkich kierunkach morza. To będzie miejsce, w którym turyści będą przejeżdżali i będą promieniować swoją obecnością. Jeszcze raz dziękuję pani prezydent Annie Mieczkowskiej, pani zastępcy prezydent Ewie Pełechata w aspekcie takiej dobrej współpracy ponad podziałami. Rzeczywiście parking wielopoziomowy, przyszłościowy, pokoleniowy, nie ma barw politycznych. Bardzo proszę o zabranie pani.
Tak, proszę Państwa, mówi się, że nie lubię poniedziałku, był taki film, a poniedziałek 30 maja był dla mieszkańców Kołobrzegu dniem wyjątkowej radości. Dawno się tak nie cieszyliśmy z informacji, którą usłyszeliśmy w dniu wczorajszym. Otóż oczekiwany od wielu, wielu lat, postulowany, oczekiwany parking, myślę, że już wkrótce zostanie rozpoczęta jego budowa. Parking na ponad 300 miejsc, proszę Państwa.
który ma zaspokoić potrzeby i mieszkańców, i rozładować nam te kołobrzeskie korki, letnie kołobrzeskie korki, dzięki współpracy, o której wspomniał pan poseł, będzie realizowany. Nie mielibyśmy takiej szansy, bo koszt 35 milionów złotych, na jaki wyceniana jest ta inwestycja, zapewne nie byłby możliwy przy dzisiejszym stanie naszego budżetu do realizacji ze środków własnych. Dlatego niesłychanie się cieszymy z tego. My, myślę, że i mieszkańcy, i ta euforia udzieliła się chyba wszystkim nam. Powtórzę i przychylam się do podziękowań dla pana posła za tą współpracę ponad podziałami, bo dla naszego miasta warto pracować wspólnie po to, żeby piękniało i po to, żeby problemy były rozwiązywane właśnie w taki, a nie inny sposób.
Pan radny Sejmiku Zachodniopomorskiego Kamil Serewicz.
Serdecznie witam. Drodzy Państwo, myślę, że dla naszego miasta jest to bardzo ważny dzień. Jako wieloletni samorządowiec, były radny Rady Miasta, teraz obecnie radny Sejmiku, myślę, że wiele lat czekałem na ten moment, żeby pewne elementy naszych rozwiązań komunikacyjnych ruszyły z kopyta. Parking wielopoziomowy, który tutaj powstanie, jest jednym z takich elementów. Myślę, że to bardzo ważna rzecz. Pani prezydent, pan poseł już powiedzieli, 300 miejsc parkingowych. Na pewno rozwiąże to problem śródmieścia, problem mieszkańców naszego miasta i przyjezdnych gości. Dzisiaj widzimy, z jakimi problemami borykamy się w centrum miasta. Jest to bardzo ważny element. Ja chciałbym z tego miejsca podziękować panu posłowi, pani prezydent za współpracę, za to, że my jako mieszkańcy miasta Kołobrzegu będziemy mieli ten pierwszy krok, który po części rozwiąże problem naszych komunikacyjnych problemów jako miejsc parkingowych. I tutaj chciałbym, żebyśmy mogli popatrzeć do przodu, bo takich parkingów buforowych i wielopoziomowych powinno w Kołobrzegu powstać kilka. Myślę, że rozwiązałoby to problem i portu, i części uzdrowiskowej. Robimy pierwszy krok. Jest to, uważam, bardzo ważna rzecz i chciałbym jeszcze raz z tego miejsca mieszkańcom życzyć, którzy mieszkają w centrum, że ich problemy, pewne problemy z parkowaniem ich pojazdów się kończą. Dziękuję.
Maciej Bajnarowicz, pan serdecznie.
Szanowni Państwo, dzisiaj mamy historyczną chwilę, nie waham się powiedzieć, dlatego że 31,5 miliona złotych, które trafi na budowę wielopoziomowego parkingu, to wreszcie prawdziwy impuls do rozwiązania krytycznej sfery naszego miasta, sfery komunikacyjnej. Bardzo się cieszę, że wniosek, który złożył urząd, znalazł uznanie. Dziękuję wszystkim, w szczególności panu Posłowi i pani prezydent za tą współpracę i wierzę, że to jest dopiero początek zmian na lepsze w naszym mieście i bardzo kibicujemy wszyscy, żeby ta inwestycja rozpoczęła się jak najszybciej i zakończyła się z pełnym sukcesem. Trzymamy kciuki jako opozycja, która po prostu chce, by w mieście żyło się lepiej. Rozwiązując problemy dla turystów, rozwiązujemy problemy dla mieszkańców. Dziękuję.
A więc, proszę Państwa, to jest właśnie kolejny obraz, który jest wart 1000 słów.
To jest to. Jednego właściwie, większego tysiąca.
31 milionów 500 tysięcy z Funduszy Inwestycji Strategicznych Polski Ład dla miasta Kołobrzeg.
Jeszcze, jeszcze. Muszę tak trzymać.
Przy rozwoju naszego pięknego Kołobrzegu zgoda buduje.
Ja mam pytanie, jakie jest źródło finansowania? Czy to są po prostu pieniądze, które otrzymacie, czy to jest kredyt, czy to jest
To już jest moje.
Nie, nie, no to nie, nie, no to jest.
obietnica otrzymania pieniędzy? I drugie pytanie, jaki jest montaż finansowy później tego?
To,
Bo wiadomo, że te 31 milionów to nie starczy, tak?
chcesz powiedzieć, czy nie, to jest cała procedura Polskiego Ładu, to jest Bank Gospodarstwa Krajowego, daje tak zwaną promesę wstępną. Na podstawie tej promesy wstępnej
Mamy
pani prezydent ogłasza przetarg i dopiero po zakończeniu inwestycji Bank Gospodarstwa Krajowego w całości zwraca tyle pieniędzy.
Czyli my wykładamy swoje.
Nie my.
Nie, i inwestor.
Inwestor wkłada swoje.
Wykonawca.
A kto jest
Wykonawca.
Wykonawca.
żyrantem? Miasto czy bank?
Bank Gospodarstwa Krajowego udziela gwarancji bankowych po to, żeby ewentualny wykonawca, który musiałby...
Nie. Wykonawca.
Czyli żyrantem jest bank, nie miasto.
Tak. Tak, nie, nie. Miasto praktycznie dostaje po zakończeniu inwestycji, dostaje pieniądze i płaci i wykonawca.
Miasto tylko
Wykonawca.
Czy pieniądze mamy zarezerwowane z tego naszego wkładu?
Tak, mamy w wieloletniej prognozie finansowej wpisaną tą inwestycję. Miasto płaci tylko wkład własny, który w tym wypadku wyniesie 5% wartości inwestycji i to jest jedyny wkład na początek rozpoczynający współpracę z potencjalnym wykonawcą.
Na ile to tak naprawdę odciąży potrzeby miasta? Mówiliśmy o tym Państwu,
Przepraszam, do mikrofonu poprosimy.
że co najmniej, no to jeszcze kilka by się przydało.
Proszę Państwa, mamy opracowany dokument, który nazywa się Polityka Transportowa Miasta Kołobrzeg. I w tym dokumencie wskazane są tak naprawdę potrzeby dla dwóch parkingów wielopoziomowych. Pierwszy to jest ten właśnie tutaj na ulicy Kamiennej, takie miejsce zostało wskazane, a drugi to oczywiście w okolicach naszego portu. Mam też dla Państwa dobrą wiadomość, bo Zarząd Portu Morskiego w Kołobrzegu również pracuje nad koncepcją budowy parkingu wielopoziomowego przy ulicy Portowej i to też już jest zaawansowany proces, troszeczkę w innej formule będzie propozycja budowy takiego parkingu, więc sądzę, że te dwa parkingi W takiej ilości miejsc, jaką Państwu mówimy, one powinny rozwiązać problem komunikacyjny naszego miasta. Przypomnę, że mamy jeszcze kilka naszych dużych parkingów, jeden przy ulicy Kasprowicza, drugi przy ulicy Fredry i to sądzę, że ten najtrudniejszy okres komunikacyjny, jakim jest okres sezonu letniego, w zupełności na potrzeby naszego miasta wystarczy, bo oprócz tego, że budujemy, że budowa kosztuje, to jeszcze pamiętajcie Państwo, że jest jeszcze kwestia utrzymania tych obiektów, to też jest kosztowne, więc sądzę, że te strategiczne dwa parkingi są dla miasta Kołobrzeg będą dużym oddechem.
A jeszcze w perspektywie może być parking PKP SA przy ulicy Zdrojowej. Na terenach PKP SA.
Administratorem parkingu tutaj będzie komunikacja miejska, znajdująca się niejako pod auspicjami miasta, nie będzie to prywatny operator.
Tak. Jest pewna
Nie, nie będzie to prywatny operator. Taki mamy plan, proszę Państwa, żeby operatorem była komunikacja miejska.
Kiedy realnie możemy tu zaparkować?
Proszę Państwa, tak jak Pan poseł wspomniał, po otrzymaniu promesy wstępnej mamy 9 miesięcy na skuteczne ogłoszenie przetargu, a potem w zależności od tego wyłonienie wykonawcy i po tym będziemy mogli powiedzieć.
wyłonienie wykonawcy.
Myślę, że 2024 rok będzie tym realnym rokiem, kiedy parking będzie już oddany do użytkowania.
To jest ta budowla, którą tutaj możemy zobaczyć. To tak będzie wyglądać, tak wygląda wstępna
To jest taka wstępna koncepcja, tak,
Wizualizacja.
koncepcja. To jeszcze nie jest
wstępna wizualizacja. To nie jest ostateczna wizualizacja, tak?
A jak potrzebny jest ten parking, to najlepszym dowodem było dzisiaj, że nie mogliśmy przez 20 minut znaleźć gdziekolwiek w pobliżu zaparkować samochód.
Zaparkować. <laughs>
A jeszcze się sezon nie rozkręci.
A jeszcze się sezon nie rozkręcił właśnie.
Pani prezydent, tak oczywiście wybiegamy w przyszłość. Czy zakłada Pani tutaj możliwość też jakichś opłat abonamentowych, włączenia tego w system miejskich miejsc parkingu, albo abonamentu, tak?
Abonamentu Kołobrzeskiej Karty Miejskiej. Znaczy, proszę Państwa, myślimy oczywiście o tym, że na pewno będziemy chcieli zaproponować, aby mieszkańcy naszego miasta mogli dalej korzystać z ulg wynikających z Kołobrzeskiej Karty Mieszkańca.
Bliżej.
Jak Państwo wiecie, na ten moment abonament mieszkańca w strefie płatnego parkowania cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem i sądzę, że również ta formuła będzie mogła być wprowadzona i przyjęta na tym parkingu, aby mieszkańcy miasta czuli się tutaj gospodarzami.
Dziękuję bardzo. Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz to nie zrobił.
Jeszcze raz, tak, to jest historyczny moment.
No.